Przedstawiamy prawdziwą ikonę amerykańskiej motoryzacji. Forda Mustanga G T z dwa tysiące piętnastego roku z silnikiem V osiem o pojemności pięciu litrów i mocy czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych. Ford Mustang został wyposażony w naszym serwisie w instalację gazową L P G. Pod maską znalazła się kompletna instalacja marki STAG. A dokładnie sterownik STAG QMax osiem plus, dwa reduktory STAG R zero jeden o mocy do dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych, które obsłużą łącznie pięćset koni mechanicznych. Pojedyncze wtryskiwacze STAG W zero trzydzieści jeden wersja B F C. Przełącznik L E D czterysta jeden. Wlew gazu zamontowaliśmy pod klapką wlewu paliwa. Zbiornik o rozmiarze sześćset osiemdziesiąt na sto osiemdziesiąt o pojemności czterdziestu dziewięciu litrów zamontowaliśmy w miejsce koła zapasowego, co daje zasięg na L P G około trzystu kilometrów.